Justyna Śniegocka, witam z kina Helios w Pile i zapraszam na specjalne wydanie magazynu Abonenta. A w dzisiejszym programie bardzo dobre informacje dla naszych abonentów. Powiemy o jeszcze szybszym transferze internetu w ASTA-NET dla wszystkich, a także 9 nowych kanałach w naszej ofercie. Na zakończenie programu w dziale Premium przedstawimy Państwu najlepsze filmy na długie jesienne wieczory z oferty Kanału Plus i HBO. Justyna Śniegocka, zapraszam. Telewizja Polska przez 3 kolejne sezony aż do 2012 roku na zasadzie wyłączności będzie transmitować na swoich antenach zawody Speedway Ekstraligi. Transmisje i magazyny żużlowe wzorem poprzednich dwóch sezonów będzie można głównie oglądać w TVP Sport oraz w pasmach oddziałów terenowych TVP. Ponadto portal sport.tvp.pl umożliwi dostęp do plików wideo na żądanie oraz transmisji na żywo. ASTA-NET jest jedynym operatorem kablowym w Pile, który posiada w swojej ofercie TVP Sport. Kanał National Geographic został wyróżniony przez operatorów kablowych. Nagrodę Tytanowe Oko w kategorii Współpraca z operatorami przyznano kanałowi National Geographic podczas czwartego festiwalu kanałów tematycznych organizowanych przez PIKE. W kategorii Współpraca z operatorami nominowanych wybierali operatorzy kablowi zrzeszeni w Polskiej Izbie Komunikacji Elektronicznej. Przedstawiciele firm wskazali kanały, które najaktywniej współpracowały z operatorami kablowymi w zakresie emisji programu. Polacy coraz częściej sięgają po płyty Blu-ray. Sprzedaż tego formatu wzrosła aż o 100%. Na początku 2009 roku media informowały, że liczba wszystkich odtwarzaczy Blu-ray w Polsce plasuje się na poziomie 100 tysięcy, z czego przeszło 50 tysięcy to konsole PlayStation 3, wykorzystywane przede wszystkim do gier. Okazuje się jednak, że Blu-ray w Polsce cieszy się coraz większą popularnością. Z informacji dziennika Gazeta Prawna wynika, że w tym roku sprzedawcy notują o 100% większą sprzedaż odtwarzaczy niż w roku ubiegłym. 22 października premierę miał Windows 7, system operacyjny firmy Microsoft. Windows to flagowy produkt Microsoftu zainstalowany na setkach milionów komputerów. To jeden z najbardziej znaczących i rozpoznawalnych produktów technologicznych dostępnych na świecie. Steve Ballmer, prezes Microsoftu, twierdzi, że Windows 7 ma trzy rzeczy, które czynią z niego produkt lepszy od konkurencji. Jest prostszy w użyciu, szybszy i posiada funkcje zarówno dla zwykłych użytkowników, jak i dla programistów, pracowników biurowych oraz producentów sprzętu.
W listopadzie oraz w grudniu do oferty programowej ASTA-NET dołączy 9 nowych kanałów. Pakiet DTV zasilą kanały dla dzieci Cartoon Network, który znajdzie się także w ofercie analogowej, oraz Boomerang. W pakiecie DTV Pack będzie można oglądać również kanał filmowy TCM, muzyczny SKTV, erotyczny Playboy TV oraz informacyjny CNN, dostępny także w pakiecie DTV Świat. Do oferty dołączy także pakiet nocny, w skład którego wejdą 3 kanały: Poker Channel, Private Spice oraz Adult Channel. Warto dodać, że nadal prowadzone są rozmowy z kolejnymi nadawcami w celu udoskonalania naszej oferty programowej. A w kolejnym wydaniu magazynu Abonenta postaramy się przybliżyć Państwu poszczególne kanały. Bardzo dobra wiadomość dla wszystkich klientów ASTA-NET. Od 2 listopada operator oferuje znacznie większe transfery. Najbardziej, bo aż czterokrotnie wzrosły transfery download, czyli pobieranie danych. Ponad dwukrotnie wzrosły transfery przesyłu danych. Co istotne, zmiana dotyczy nie tylko nowych, ale i dotychczasowych abonentów. U dotychczasowych abonentów zmiana nastąpi automatycznie. ASTA-NET wprowadziła także dwa nowe pakiety o imponujących prędkościach. Turbo o prędkości do 50 megabitów na sekundę i Turbo Max o prędkości do 100 megabitów na sekundę, który jest w tej chwili drugim najszybszym pakietem komercyjnym w Polsce.
W ostatnim czasie ASTA-NET zwiększyła czterokrotnie transfery internetowe. Jak zwykle w naszym przypadku nowa oferta dotyczy nie tylko nowych klientów, ale także dotychczasowych. Dotychczasowi klienci nie muszą się martwić, zmiana jest dokonywana automatycznie. Warto wspomnieć, że najwyższy pakiet, który dzisiaj oferujemy, to jest 100 megabitów na sekundę. Śmiało można powiedzieć, że tylko jeden operator w kraju oferuje podobne transfery. My jako firma lokalna, regionalna ASTA-NET jesteśmy drugim operatorem w kraju, który oferuje transfery już w granicach 100 megabitów na sekundę. Oferta 100 megabitów na sekundę jest oferowana dzięki wdrożeniu przez naszą firmę technologii DOCSIS 3.0, technologii, która jest szeroko stosowana w Stanach Zjednoczonych. Jej możliwości są dużo większe, jednakże na chwilę obecną oferujemy 100 megabitów na sekundę.
ASTA-NET jest przykładem innowacyjnej firmy, która jako jedna z pierwszych w Polsce wdrożyła technologię DOCSIS 3.0. Inwestycja ASTA-NET na osiedlu K3 została zakończona zgodnie z planem. Mieszkańcy tego rejonu Piły mogą już podpisywać umowy na usługi telekomunikacyjne.
K3 to pilskie osiedle, które w ostatnim czasie zostało włączone do multimedialnej sieci ASTA-NET. Od tego czasu mieszkańcy mogą już podpisywać umowy z operatorem multimedialnym ASTA-NET. Tego typu przedsięwzięcia są realizacją naszej strategii polegającej na podnoszeniu jakości, a także udostępnianiu naszych usług jak najszerszej liczbie mieszkańców.
Miło nam poinformować, że montażysta telewizji Asta Krzysztof Czajkowski zajął drugie miejsce w międzynarodowym konkursie filmowym o tematyce kolejowej.
Krzysztof Czajkowski jest znany ze swojego zamiłowania do kolei. To już trzeci raz, kiedy bierze udział w tematycznym konkursie filmowym i drugi raz, kiedy odnosi sukces, ponownie zajmując drugie miejsce. W uzasadnieniu werdyktu jury podkreśliło wysoką jakość filmowych ujęć i całej inscenizacji, najwyżej oceniając umiejętność doskonałego odzwierciedlenia dawnego ducha kolei. Zapraszam teraz do działu premium, w którym przedstawimy listopadowe premiery filmowe, a także aktualne promocje HBO.
Istnieje świat, gdzie wiedźmy rządzą niebami północy, gdzie niedźwiedzie są wojownikami, a dusze ludzi przybierają formy zwierząt. Okrutne rządy sprawuje tu pewna organizacja. Zagrozić jej mogą tylko złoty kompas i dziecko, któremu jest on przeznaczony. Daniel Craig, Nicole Kidman, Złoty Kompas. W HBO i HBO HD. Opowiedz mi bajkę, ale lepiej uważaj, bo czasem bajki się spełniają. Walt Disney przedstawia: król komedii Adam Sandler walczy o happy end w prześmiesznej baśni dla całej rodziny. Opowieści na dobranoc. W HBO i HBO HD.
Sprawdźmy, jakie propozycje na jesienne wieczory przygotował dla swoich widzów Kanał Plus.
Na innych niech spadają jesienne liście. Na was lekkie jak muślin hity listopada. Nie bójcie się patrzeć. Jedyne, co wam grozi, to nadmiar wrażeń. Nostalgia jak ślubny welon, odlatująca gdzieś w dal. Chwila zapomnienia i chwila przypomnienia tego, co najpiękniejsze. Zobaczycie wzruszonych chłopaków. Bena Stillera, który robi sobie jaja w tropikach, Władcę Much i Jasona Stathama w wyścigu śmierci. Samobójcze zdarzenie zamieni się w weselne drzazgi. I taki będzie ulotny i ciepły listopad w Canal Plus.
I to już wszystko w dzisiejszym magazynie Abonenta. Przypominam, że cały czas czekamy na Państwa uwagi i sugestie pod numerem telefonu 067 350 90 00. Można do nas także pisać na adres abonent@tvasta.pl. A za dzisiejsze spotkanie już dziękuję i zapraszam na kolejny magazyn 14 grudnia o 20. Do zobaczenia.